Czy insiderzy wysyłają nam info, co może wydarzyć się w najbliższej przyszłości? Dlaczego nie wszystko jeszcze na rynku bitcoina wygląda tak kolorowo? Oraz co powinieneś wiedzieć na temat CBDC i dlaczego możemy się ich spodziewać już niebawem? Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, pomimo tego, że na dworze mamy ponad plus 30 stopni, to na rynku kryptowalut naprawdę wieje chłodem. Zatem oprócz spojrzenia na wykresy mam dla Ciebie dzisiaj kilka informacji, myślę bardzo ciekawych informacji, które rzucą nieco światła na to, co faktycznie się dzieje za kurtynami. A te informacje są naprawdę, naprawdę bardzo ciekawe. Oczywiście sprawdzimy, jak wygląda sytuacja na giełdach, jeżeli chodzi o samego bitcoina, oraz sprawdzimy, jak wygląda sytuacja on-chain. Nie zabraknie także informacji ze świata, jeżeli chodzi o kryptowaluty banków centralnych, ponieważ tutaj także dzieje się naprawdę dużo i niestety dzieje się dużo niepokojącego. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli te tematy Ciebie interesują, chciałbyś być na bieżąco z wszystkimi informacjami właśnie z tego rynku, kliknij teraz subskrypcję, zostaw także dzwoneczek, tak aby YouTube mógł Cię poinformować o najnowszych wideo. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne, wszystko zobaczysz w tym materiale, są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Na początek szybki look na CoinGecko i mamy Bitcoina minus 6,7% w zaledwie 24 godziny. Ether prawie minus 9% i ogólnie jeżeli spojrzymy dzisiaj na rynek, naprawdę jest tutaj czerwono. Nieco więcej o samym ruchu ceny porozmawiamy, kiedy przejdziemy do wykresów, natomiast jeżeli spojrzymy na wygranych na rynku, tych praktycznie dzisiaj nie ma. Flow nieco tutaj odrabia straty. To jednak, jak wiesz lub być może nie wiesz, rynek NFT się naprawdę bardzo mocno rozwija i Flow jest jednym z tych projektów, które moim zdaniem długoterminowo wyglądają naprawdę dość obiecująco, zważywszy na to, kto za tym projektem stoi. Nieco więcej o tym projekcie rozmawiałem w przypadku tego materiału, gdzie rozpoczęliśmy nowy eksperyment, czyli budowę nowego portfela kryptowalut. Jeżeli spojrzymy na przegranych na rynku, tych niestety dzisiaj na rynku jest kilka, tylko czy stety, czy niestety, także dzisiaj będziesz mógł dla siebie po tym materiale wnioski wyciągnąć. Zanim przejdziemy dalej, sprawdzamy, kto dzisiaj zgarnia książeczkę Standard Bitcoina za free. Jak co tydzień sprawdzamy, ile mieliśmy materiałów w zeszłym tygodniu, to było raz, dwa i trzy, więc najpierw sprawdźmy, który materiał weźmiemy dzisiaj pod uwagę. 1 do 3, następnie mamy trójeczkę, więc jest to ten materiał tutaj. Kopiujemy link do tego materiału, wklejamy do naszej maszyny sprawdzającej, filtrujemy podwójne komentarze. Najpierw sprawdzamy, ile mieliśmy komentarzy pod tym właśnie wideo. Mamy 553. Za wszelkie komentarze serdecznie dziękuję i sprawdźmy, kto dzisiaj zgarnie książeczkę za Free. Jest to GM. Gratulacje GM, tak jest, łapa w górę. Odezwij się do mnie koniecznie na wiedzakrypto@gmail.com, tak abyśmy mogli dogadać szczegóły wysyłki tej książeczki do Ciebie. Wszystkim oczywiście osobom, które wspierają ten kanał, zostawiają łapy, także komentują. Serdecznie, serdecznie dziękuję, a tymczasem przechodzimy do konkretów. Przechodzimy najpierw do wykresu Bitcoina, ponieważ tutaj zdecydowanie widzimy, że BTC nie wyrabia się i ten tutaj poziom oporu, który mamy między 34,5 tysiąca a 35 tysięcy dolarów, po raz kolejny został przez BTC odrzucony. W ten sposób, poza tym, że cały czas jesteśmy tutaj w tym kanale, gdzie mamy bardzo długą konsolidację na ten moment, tworzy nam się mikrokanał wewnątrz tego właśnie kanału, więc zdecydowanie te dwie tutaj linie dla siebie musimy tutaj obserwować. Jeżeli chodzi o praktyczne podejście, cały czas, jeżeli dotkniemy tutaj tej linii, tutaj trendu wzrostowego, plus oczywiście te tutaj wsparcia dodatkowe, jeżeli chodzi o wszystkie te poprzednie świece, będzie to moment, gdzie zagrywam longa, ale także akumuluję swojego BTC do swojego prywatnego portfela. Natomiast pomimo tego tutaj ruchu w dół, dość drobnego przyznajmy, jeżeli chodzi o wskaźniki, które pokazują nam momentum, zauważcie, że cały czas mamy coraz wyższe dołki. A co to oznacza, że siła sprzedażowa za każdym razem, przy każdej tej korekcie jest coraz, coraz słabsza. Więc jeżeli chodzi o krótkoterminowe dalsze ruchy, myślę, że mamy tutaj szansę jednak się od tego poziomu odbić, to jednak za chwilę przejdziemy do mojego konta na Binance Futures, gdzie poruszymy ten temat nieco głębiej. Natomiast jeżeli spojrzymy sobie na RSI, czyli wskaźnik, który pokazuje nam, jak wygląda siła momentum, zauważcie, że mieliśmy tutaj długoterminowy trend spadkowy, który został bardzo fajnie przebity przez BTC. Następnie mieliśmy klasyczny retest i w tym momencie cena BTC cały czas tam tutaj się odbija. To jednak najciekawszą rzeczą jest to oczywiście, że mamy tutaj także cały czas coraz wyższe dołki, co oznacza, że jesteśmy krótkoterminowo w trendzie wzrostowym i pomalutku, malutkimi kroczkami byki zaczynają tutaj zdobywać dominację. To jednak oczywiście jest to za mało moim zdaniem, jeżeli chodzi o samą analizę techniczną, żeby mówić o tym, co może się wydarzyć, zwłaszcza oczywiście krótkoterminowo, bo tutaj przyznajmy, nikt tego oczywiście nie wie. Jeżeli mówimy o tradingu, jeżeli mówimy o krótkoterminowym zachowaniu ceny, wciąż jest to czysta spekulacja. Dlaczego? Ponieważ pomimo tego, że mamy naprawdę sporo wskaźników, sporo linii trendu, oporów i wsparć, tak naprawdę wciąż myślę, musimy mieć wystarczająco pokory w sobie, żeby po prostu uznać, że wszystko krótkoterminowo może się wydarzyć. I pozwól, że wyjaśnię Ci dlaczego. Przede wszystkim, jeżeli spojrzymy na największe portfele kryptowalut, czyli tutaj powiedzmy powyżej 1000 sztuk na pojedynczym portfelu, mamy takich portfeli ponad 2100. Dodatkowo, jeżeli wejdziemy na stronę coinmarketbook.cc, zauważymy, że buy support Bitcoina jest to 145 milionów dolarów, biorąc pod uwagę 69 rynków z różnych giełd na całym świecie. I czym jest buy support? Jest to kwota, która jakby została zrzucona na rynek, cena Bitcoina spadłaby o 10%. W przypadku 145 milionów dolarów przy obecnej cenie jest to około 5000 bitcoinów, więc zauważ, biorąc pod uwagę fakt, że mamy ponad 2100 portfeli z ilością ponad 1000 bitcoinów, wystarczy, że 5 kolesi się teraz po prostu czy to umówi, czy to po prostu zdecyduje, że dzisiaj jest czas po prostu, żeby się skeszować, ponieważ mamy inne inwestycje, inne potrzeby i rynek leci o kolejne 10%.
Dlatego też pokazując Tobie te dane, chciałbym po prostu zaznaczyć, że faktycznie krótkoterminowo wszystko może się tutaj wydarzyć. I po prostu chciałbym, żebyś miał tą świadomość, jak bardzo ryzykowne jest myślenie o kryptowalutach właśnie krótkoterminowo. Dlatego jeżeli chodzi o mnie, wciąż zdecydowana większość, grubo ponad 90% mojego portfela jest to portfolio hodl. Natomiast małymi kwotami oczywiście cały czas tutaj zagrywam i staram się po prostu odnaleźć tutaj dobre momenty na to, nie tylko a po prostu sobie kupić więcej jakiejś konkretnej kryptowaluty, czy to BTC, czy to altcoinów, ale także od czasu do czasu zagrywam na dźwigni. Na wykresie dominacji altcoinów póki co cena zachowuje się zgodnie z naszym scenariuszem. W ostatnim materiale rozmawialiśmy, że mamy tutaj formację takiej chorągiewki, która oczywiście dała nam tutaj większe prawdopodobieństwo na to, że altcoiny krótkoterminowo mogą się do BTC nieco wzmacniać. I faktycznie prawie doszliśmy tutaj do tej linii trendu spadkowego i w tym momencie, to oczywiście jest to zbyt wcześnie, żeby już mówić, że BTC odzyskuje swoją po prostu tutaj moc, to jednak patrząc chociażby na same CoinGecko wyraźnie widzimy, że jest sporo altcoinów, które radzą sobie od BTC po prostu gorzej. Co oznacza, że pomimo tego, że mamy tutaj spadki na rynku kryptowalut, to altcoiny do BTC się po prostu osłabiają. Póki co, jeżeli chodzi o mnie, dlatego w altcoiny generalnie nie wchodzę, natomiast jeżeli zejdziemy tutaj ponownie w okolice 50-51%, będę się przyglądał temu rynkowi nieco bardziej przychylnie. Póki co stoję z boku i obserwuję. Zanim przejdziemy do wiadomości z rynku, sprawdźmy, jak wygląda sytuacja na moim koncie na Binance Futures. Ostatnio rozmawialiśmy o tym, co potencjalnie może wydarzyć się na Etherze i faktycznie ja tutaj swoją pozycję zająłem, czyli tutaj po wybiciu się z tego tutaj neckline'a, ponieważ mieliśmy tutaj podwójne dno, mieliśmy bardzo silny opór, następnie mieliśmy tutaj retest i na tym retestie tutaj zająłem swoją pozycję na wzrosty. Tą pozycję dla siebie skaszowałem, zobaczmy trade history. Jak możecie zauważyć, wejście na poziomie 2030, wyjście za prawie 2300 dolarów i mamy tutaj około 240-250 dolarów zysku. Zaczynaliśmy z tym konkretnym kontem tutaj na Binance Futures z pozycją 600 dolarów. Na tą chwilę ponownie wracamy na ponad 3000 dolarów. W tym momencie mam otwartą jedną pozycję, którą zająłem dosłownie przed chwilą. Dlaczego? Ponieważ zdecydowanie mamy tutaj oczywiście ruch korekcyjny, natomiast mierząc ten tutaj ruch w górę i rozciągając tutaj zniesienia Fibonacciego, mamy tutaj idealnie 61,8% FIBO. Jeżeli spojrzymy na nieco większe interwały, w tym wypadku tutaj 4 godzinne, to zauważymy, że ten poziom wcześniej także był bardzo ciekawym wsparciem. Dużo lepiej widać to na TradingView, zauważcie, tutaj mamy bardzo fajne wsparcie, tutaj mamy wsparcie, tutaj także mamy wsparcie, chociaż te tutaj zostało przebite, to jednak zdecydowanie tutaj widzimy, że cena BTC w tym momencie walczy. Dodatkowo oczywiście to, co omawialiśmy przed chwilą, czyli RSI, MACD wskazują nam na to, że potencjalnie krótkoterminowo może tutaj po prostu być odbicie kolejne. Dlatego tutaj mała pozycja otworzona, stop loss nieco poniżej 32 tysięcy dolarów i oczywiście jeżeli chodzi o risk to reward, w tym wypadku jest to 1 do 3, co oznacza na chłopski język, że potencjalne zyski są trzykrotnie większe niż potencjalna strata. Jest to coś, co ja dla siebie bardzo mocno przestrzegam i trzymam się tego, aby te risk to reward naprawdę było przynajmniej te 1 do 2, jednak w przypadku rynku kryptowalut staram się, żeby było to 1 do 3, a nawet więcej. To jednak patrząc na to, że jesteśmy w tym kanale spadkowym, myślę, że tutaj byłaby pozycja, gdzie będę z tej pozycji wychodził, ponieważ uważam, że prawdopodobieństwo wciąż zejścia jeszcze niżej, biorąc pod uwagę fakt, że jednak ten poziom 35 tysięcy został jednak odrzucony, prawdopodobieństwo tego po prostu uważam za dość spore. Jak możecie zauważyć, moje kolejne pozycje zakupowe są w okolicach 30,5 tysiąca i 30 900 dolarów. Natomiast jeżeli interesuje Ciebie temat Binance Futures i chciałbyś się dowiedzieć, czym dokładnie jest dźwignia i w jaki sposób przede wszystkim podejść do tego z głową i sprawdzić, czy jest to temat dla Ciebie, tutaj znajdziesz pełen tutorial od A do Z, gdzie omawiam, czym jest to narzędzie i w jaki sposób ewentualnie używać go mądrze. Dlaczego? Ponieważ sam w sobie rynek kryptowalut tak czy siak jest bardzo zmienny i moim zdaniem w przypadku większości osób wystarczy tylko i wyłącznie inwestowanie w same kryptowaluty. Zauważ, w ciągu 24 godzin mamy tutaj 10% spadków. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o dźwignię, jest to tylko dopalenie, co oznacza, że mamy tutaj nieco większe ryzyko, zwłaszcza jeżeli nie wiesz, co tutaj robisz. To jednak, przynajmniej z mojej perspektywy, tak samo jak w przypadku zakładania biznesów, być może słyszałeś tą statystykę, że 90% biznesów upada w ciągu pierwszych 5 lat. Jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, jeżeli chodzi o inwestycje, myślę, że tutaj statystyka jest bardzo, bardzo podobna. Jeżeli chodzi o sam trading, około 90% traderów jest tutaj na stratach, więc musisz po prostu mieć to na uwadze. To jednak nie mi mówić, czy ty masz zakładać firmę, czy ty masz grać na dźwigni, czy nie masz grać na dźwigni, czy inwestować w kryptowaluty, czy w złoto, czy w akcje. Jest to twoja i wyłącznie decyzja. Moim celem jest tutaj przekazanie tobie różnych możliwości na rynku kryptowalut, przekazanie tej wiedzy w miarę przystępny sposób, tak abyś ty mogła dla siebie sam, sama zdecydować. Mam nadzieję, że jest to dla ciebie fair. Czy insiderzy mają jakieś info, co potencjalnie może wydarzyć się na świecie w ciągu kilku kolejnych tygodni lub być może miesięcy? Bardzo ciekawa informacja ujrzała światło dzienne, ponieważ mąż Nancy Pelosi, która jak wiesz lub być może nie wiesz, bardzo bliziutko siedzi wujka Joe, czytaj prezydenta Stanów Zjednoczonych, i wychodzą informacje, że jej mąż inwestuje do 11 milionów dolarów i teraz uwaga, w co? Inwestuje w Apple, Amazon, Alphabet i co ciekawe także w Nvidia. Jeżeli chodzi o te największe spółki, ponieważ są to największe spółki dzisiaj na świecie, należą one do grupy FANG. Jeżeli wejdziemy sobie na TradingView, zauważcie, mamy tutaj FANG. Jeżeli chodzi o zakupy tutaj w maju, czerwcu czy nawet teraz, cały czas mówimy o ATH. Więc dlaczego po raz kolejny, ponieważ za chwilę pokażę Tobie informację, którą dzieliłem się z Tobą już grubo ponad rok temu, gdzie mieliśmy bardzo podobne zachowanie właśnie insiderów. Jednak tutaj była odwrotna sytuacja. Czy Twoim zdaniem jest to przypadek, że osoby, które siedzą naprawdę blisko rządu, w tym momencie zaczynają inwestować swój majątek właśnie w te największe akcje, kiedy tak naprawdę mamy na rynku ATH? Moim zdaniem absolutnie nie jest to przypadek i nie chodzi tutaj o teorie spiskowe, chodzi o to, że takie informacje bardzo często na rynku się pojawiają i bardzo często niestety na rynku potwierdzają, że insiderzy manipulują tym rynkiem i mają informacje dużo wcześniej niż My, naszym zadaniem jest być może dostrzec takie informacje, wyciągnąć z nich konkretne wnioski i ewentualnie także spróbować przede wszystkim zabezpieczyć swój kapitał i mieć nieco większy wgląd, gdzie potencjalnie może skierować się teraz rynek. I nie mówimy tutaj oczywiście tylko o rynku akcji, ale mówimy ogólnie o ekonomii, ponieważ jeżeli jesteśmy w dobie dodruku, mamy tutaj ATH na rynkach tradycyjnych, to czy nie byłoby racjonalne teraz raczej sprzedawać akcje niż je kupować? Oczywiście wnioski dla siebie wyciągnij sam. Ponad rok temu, dokładnie w kwietniu roku 2020, dzieliłem się z Tobą tą dokładnie informacją, gdzie mieliśmy panią senator Kelly Loeffler oraz także drugiego polityka, pana Bura. Mieliśmy tutaj informację, że z ich kont nastąpiły gigantyczne wyprzedaży ich właśnie portfeli, ich właśnie akcji tuż przed pęknięciem bańki w marcu 2020. I mówimy tutaj konkretnie o datach 26 luty i 11 marzec. Cofnijmy się tutaj może do marca roku 2020, ponieważ tutaj oczywiście mamy kilka bardzo ciekawych zachowań. Zauważ, jeżeli mówimy o tych dwóch konkretnych datach, mówimy tutaj o 26 luty, czyli tutaj ten moment dokładnie, następnie mówimy tutaj o 11 marca, czyli kiedy dokładnie przed pęknięciem tutaj tej bańki. Przypadek? Nie sądzę. Czyli w przeszłości mieliśmy polityków, którzy używają informacji, które sami posiadają, po to po prostu, aby robić swoje ruchy. W tym momencie mamy podobną sytuację, ponieważ jeżeli chodzi o panią Nancy Pelosi, siedzi ona naprawdę bardzo blisko prezydenta Stanów Zjednoczonych i waszym zdaniem jest to przypadek faktycznie, że jej mąż inwestuje teraz w najwyżej wycenione akcje na rynkach tradycyjnych? Sam musisz tutaj dla siebie odpowiedzieć. To jednak idziemy dalej, ponieważ mamy kolejnych polityków, którzy, co ciekawe, mamy tu informację z 7 lipca, którzy zajmują swoje pozycje na rynku kryptowalut. Tutaj konkretnie mówimy o Grayscale Ethereum i Grayscale Bitcoin Trust, gdzie mamy oczywiście inwestycje przez jednego z polityków. Co prawda niezbyt dużym kapitałem, to jednak wciąż pokazuje to nam, co być może dzieje się tutaj za kurtyną. Idziemy dalej, ponieważ jeżeli mówimy o inwestycjach instytucjonalnych, które jak wiecie w przypadku tej obecnej hossy, zdecydowanie to one dzisiaj kierują całym rynkiem. W Niemczech mamy informację, że prawie 4000 instytucji niemieckich dostało właśnie pozwolenie na to, aby zainwestować 20% swoich alokacji właśnie w kryptowaluty, w bitcoina i oczywiście w altcoiny. Jednak jeżeli miałbym dać tobie pewną perspektywę, o jakich tutaj kwotach mówimy, mówimy tutaj o 376 miliardach euro potencjalnie, jeżeli faktycznie te 20% zostałoby w pełni wykorzystane. To jednak nie bądźmy tacy hura optymistyczni, ponieważ najprawdopodobniej to się nie wydarzy. To jednak czy twoim zdaniem 100 razy mniej tej kwoty jest szansa, że zostanie zainwestowane właśnie w kryptowaluty, czyli nie 20%, ale 0,2%. Co to mogłoby oznaczać? Ano to, że w przypadku 0,2%, byłoby to prawie 4 miliardy dolarów. I teraz, jeżeli chodzi o 4 miliardy dolarów, czy jest to dużo, czy to mało, wiedz, że sam Elon Musk zainwestował w przypadku Tesli 1,5 miliarda dolarów w bitcoina, to w przypadku funduszy niemieckich dałoby prawie trzykrotnie większą kwotę. W przypadku 2%, co widzimy w przypadku inwestorów instytucjonalnych się już dzieje, ponieważ sporo firm wrzuca 1, 2, 5%, jeżeli chodzi o kryptowaluty, na swój balance sheet, więc moim zdaniem jest to prawdopodobne. Mówimy tutaj o kolejnych 37 miliardach. I ta kwota na rynku kryptowalut naprawdę może zrobić gigantyczną różnicę. To jednak nie wydarzy się to jutro, nie wydarzy się to prawdopodobnie za tydzień. Musimy obserwować, co się dzieje oczywiście za kulisami, wyciągać dla siebie odpowiednie wnioski i także mam nadzieję, dzięki on-chain data oraz na podstawie tego, co się dzisiaj dzieje na giełdach, będziesz po prostu mieć nieco tutaj szerszy obraz na obecną sytuację. Więc jeżeli mówimy o giełdach kryptowalut, sprawdźmy, jak wygląda ilość bitcoinów, które na tych giełdach są, ponieważ jeżeli chodzi o ten krach, który mieliśmy na rynku kryptowalut, jeżeli chodzi o te 50% spadki, zauważ, że w tym momencie mieliśmy zwiększone wpływy na giełdy, zwiększone wpływy bitcoina. Dlaczego? Ponieważ jeżeli ktoś trzyma, powiedzmy, swoje kryptowaluty na portfelu sprzętowym, raczej nie jest zainteresowany sprzedażą. W tym momencie, jeżeli wysyłasz swoje kryptowaluty na giełdę kryptowalut, najprawdopodobniej robisz to, żeby po prostu bitcoina sprzedać w niewielkim procencie, najprawdopodobniej, żeby pospekulować, to jednak w zdecydowanej większości, co się oczywiście sprawdziło już na rynku wielokrotnie, oznacza to potencjalny spadek cen. W tym momencie jednak sytuacja nieco się odwraca, ponieważ zauważcie, że od jakiegoś czasu podczas całej tej konsolidacji, którą teraz mamy na rynku kryptowalut, mamy tutaj wyraźny trend spadkowy, co oznacza, że na giełdach ponownie liczba bitcoinów zaczyna spadać, co oczywiście średnio do długoterminowo może być bardzo, ale to bardzo pozytywnym znakiem. Jeżeli obserwujemy net flow chociażby w ciągu ostatniego tygodnia, także zauważcie, że wpływy kontra wypływy są zdecydowanie na korzyść wypływów, co oczywiście oznacza, że akumulacja tutaj trwa. Pytanie, kto oczywiście akumuluje. I tutaj odpowiadając na to pytanie, musimy spojrzeć oczywiście na największe portfele. W przypadku największych portfeli na rynku, czyli ponad 10 tysięcy bitcoinów, raczej widzimy tutaj stagnację. Mamy kilka portfeli więcej, kilka portfeli mniej, więc jest tutaj spore prawdopodobieństwo, że te portfele po prostu są rozmieniane, tak? Tak jak rozmieniasz powiedzmy swoją stówkę na 10 dziesiątek, w tym momencie jest spora szansa, że duże portfele po prostu rozmieniają i alokują swoje bitcoiny w różne miejsca, chociażby po to po prostu, aby nieco zdywersyfikować tutaj swoje ryzyko. W przypadku portfeli 1000 sztuk także mamy bardzo podobną sytuację, czyli mieliśmy tutaj oczywiście jeszcze spadki, w tym momencie od kilku dobrych dni, a właściwie tutaj od ponad tygodnia raczej mamy małą akumulację i w tym momencie konsolidację, więc tutaj nic wielkiego się nie dzieje. Natomiast na portfelach, gdzie mamy 100 plus, dzieje się coś naprawdę ciekawego, ponieważ tutaj widzimy wyraźny trend wzrostowy przez cały okres tej tutaj konsolidacji. Jeżeli zaczniemy schodzić nieco niżej, czyli ilość bitcoinów powyżej 10, to o czym rozmawialiśmy w poprzednim materiale, zdecydowanie rysuje nam się tutaj potencjalny tak zwany round bottom, czyli ponownie widzimy, że akumulacja po prostu wróciła, jeżeli chodzi o te mniejsze portfele. Jeżeli spojrzymy na portfele ponad jeden, także mamy bardzo, bardzo wyraźny sygnał, że jednak rynek w tym momencie, nawet mali gracze pomalutku, malutkimi krokami ponownie na ten rynek wracają. To jednak zbyt wcześnie, żeby świętować, ponieważ cały czas, jeżeli chodzi o duże ruchy, obserwujemy te największe portfele. Fajnie widzieć, że mamy coraz więcej portfeli plus 100, to jednak portfele plus 1000 oraz plus 10 tysięcy robią tutaj tak naprawdę największą różnicę. Dlatego tutaj się powtórzę, krótkoterminowo wystarczy jeden taki wieloryb, aby zrzucić cenę nawet o 20% w dół. Jednak jak wygląda ogólny sentyment, jeżeli chodzi o hodlerów czy traderów Bitcoina? Zauważcie, że z tego wykresu płynie naprawdę jeden bardzo, ale to bardzo ciekawy wniosek, który mam nadzieję będziesz mógł dla siebie wykorzystać w najbliższej oraz w nieco dalszej przyszłości. Czym jest SOPR? SOPR jest to wskaźnik, który pokazuje nam, kiedy większość rynku wyprzedaje się z zyskiem, czyli realizuje swoje zyski, lub ewentualnie ten rynek wyprzedaje się ze stratami, co oczywiście podczas tej całej konsolidacji ma miejsce, czyli mamy tutaj sporo osób, większość traderów wyprzedawała się ze stratami. To jednak tutaj zauważcie, mamy ponownie nieco tutaj trend wzrostowy, co oznacza, że coraz i coraz mniej osób jest gotowych, aby wyprzedawać swojego bitcoina ze stratą. I mówimy tutaj o pewnym takim momencie takiej masy krytycznej, która moim zdaniem ma szansę tutaj niedługo przeważyć na korzyść byków. Dlaczego? Ponieważ zauważcie, mając tutaj pierwszą górkę, jeżeli chodzi o BTC i tutaj mówimy w okolicach 40 tysięcy dolarów, w tym momencie zauważcie, SOPR weszło w trend spadkowy. Co tutaj to może dla nas oznaczać? Ano to, że tutaj mając coraz niższe górki, mamy sygnał, że coraz, coraz więcej osób jest gotowa realizować zyski, jednak jest gotowa realizować coraz mniejsze zyski. Więc mieliśmy ruch ceny w górę, następnie jeżeli chodzi o SOPR, mieliśmy ruch w dół, co oczywiście potwierdziło nam tutaj dywergencję i faktycznie później mieliśmy załamanie na rynku, ponieważ ta masa krytyczna przeważyła się na korzyść niedźwiedzi. W tym momencie mamy sytuację odwrotną, jeżeli mielibyśmy tutaj szukać jakiegoś trendu, moglibyśmy rysować go w ten sposób. I ponownie według wykresu SOPR jesteśmy w bardzo, ale to bardzo ciekawym momencie i moim zdaniem kolejne tutaj dni, a raczej tygodnie pokażą nam, kto tą walkę wygra. Byki czy niedźwiedzie. Oczywiście bazując na tych wszystkich informacjach, mam nadzieję, że będziesz mógł podjąć dla siebie własną, rozsądną decyzję. Dodatkowo od Williama Clemente mamy tutaj bardzo ciekawy wykres, jeżeli chodzi o Bitcoina i o ruch Bitcoina na blockchainie, ponieważ ten wykres pokazuje nam, przy których cenach najwięcej Bitcoina jest po prostu wymienianych, czyli najwięcej Bitcoina zmienia swoje ręce. I w tym momencie, będąc tutaj na poziomach 33-34 tysięcy dolarów, zauważcie, że faktycznie tutaj mamy naprawdę spory ruch, co oznacza, że poziom właśnie 33-34 tysiące dolarów jest naprawdę bardzo kluczowym poziomem i kolejne wybicie się ponad ten poziom lub ewentualne pozostanie poniżej zdecydowanie pokaże nam, gdzie będziemy mieli albo silne bardzo mocno wsparcie, albo bardzo silny opór. W krótkiej perspektywie może to oczywiście być informacja negatywna. Dlaczego? Ponieważ jeżeli tutaj, zauważcie, praktycznie nie ma żadnego ruchu, znajdziemy tutaj kolejnego jednego, dwa, trzech wielorybów, którzy będą chcieli swojego bitcoina zrzucić. Spadek ceny bardzo szybki, powiedzmy do poziomu 26 tysięcy dolarów, czy nawet niżej 23-25 tysięcy dolarów, może po prostu mieć tutaj miejsce. To jednak biorąc pod uwagę, jak mało ruchu tutaj było na blockchainie, raczej będzie to bardzo, ale to bardzo szybki ruch. Na tą chwilę jednak, biorąc pod uwagę to, co chociażby dzieje się na giełdach, uważam ten scenariusz za nieco mało prawdopodobny i póki co poniżej 30 tysięcy dolarów dla siebie żadnych zakupów nie szykuję. Jeżeli faktycznie ten tutaj poziom w ciągu kilku najbliższych dni nie zostanie przebity, mówimy oczywiście między tutaj 33-34 tysiące dolarów i co dodatkowo oczywiście będzie wsparte pozytywnym cashflowem bitcoina z powrotem na giełdy, będzie to moment, gdzie będziemy mogli mówić o nieco bardziej negatywnym scenariuszu. Póki co sytuacja wygląda dość dobrze i średnio do długoterminowo zdecydowanie widzimy, że tworzy nam się tutaj bardzo, bardzo konkretne wsparcie, ponieważ moment, kiedy się przebijemy ponad ten poziom, a moim zdaniem oczywiście docelowo tak czy siak się tutaj przebijemy, stanie się to naprawdę bardzo ważnym i bardzo silnym wsparciem dla Bitcoina. Dodatkowo Willy Woo wykresem Bitcoin Liquid Supply Ratio także nam potwierdza, że akumulacja tutaj trwa i trwa w najlepsze. Wykres, który widzisz, ten niebieski, jest to oczywiście cena Bitcoina, ten wykres zielony jest to stosunek długoterminowych hodlerów do krótkoterminowych hodlerów, których, jak możemy zauważyć, jeżeli mówimy o ratio, czyli dzielimy jedną wartość przez drugą, w tym momencie nam tutaj zawraca, co oczywiście mówi nam o tym, że mamy na rynku coraz więcej, coraz dłuższych hodlerów, czyli osoby, które są gotowe trzymać swojego bitcoina długoterminowo. Dodatkowo mamy także wypływy z giełd kryptowalut, co oczywiście nam potwierdza, że akumulacja tutaj zdecydowanie ma miejsce. To jednak, jeżeli chodzi o cenę, mamy tutaj dywergencję, mając ruch w dół, a na naszym wskaźniku ruch w górę oznacza to, że na rynku jest pewnego rodzaju anomalia i prawdopodobieństwo wybicia się tutaj powyżej tego ponownie poziomu po prostu tutaj wzrasta. Mieliśmy taką samą sytuację w styczniu, zauważcie, mieliśmy tutaj spadek ceny, następnie mieliśmy także wzrost długoterminowych hodlerów, co oczywiście skutkowało dalszymi wzrostami i także podobnych zachowań możemy tutaj szukać jeszcze w roku 2020, ponieważ także mieliśmy na tym rynku dywergencję, natomiast jeżeli chodzi o długoterminowych hodlerów, mieliśmy tutaj wzrosty. Czy tym razem będzie podobnie? Po prostu cały czas mówimy tutaj o pewnym prawdopodobieństwie. Szukamy wskaźników, które mogą nam potwierdzić lub obalić nasze teorie. W tym momencie, jeżeli chodzi o utrzymanie właśnie tego poziomu 30 tysięcy dolarów, po prostu prawdopodobieństwo tutaj zdecydowanie wzrasta. Co koniecznie musisz wiedzieć o CBDC, czyli Central Bank Digital Currency. Nie wiem, czy wiesz, ale wciąż w bankach centralnych bardzo dużo się mówi, tak naprawdę bardzo dużo się dzieje w kierunku właśnie cyfrowych walut banków centralnych, czyli walut, które banki centralne chcą zaadoptować i w ten sposób wznieść kontrolę na zupełnie, zupełnie nowy level. I o tyle, o ile rozmawialiśmy o tym temacie 6 miesięcy temu, 12 miesięcy temu, wiele osób mówiło o tym, że są to teorie spiskowe. Natomiast jeżeli obejrzałbyś sobie ten krótki filmik minutowy, którego nie będę tutaj puszczał, powiem Ci natomiast, co ta osoba tutaj na ten temat powiedziała. To wideo znajdziesz na koncie Samson Mow, gdzie jest to informacja z BIS-u, gdzie wyraźnie słyszymy, że dzisiaj gotówka niesie ze sobą serię różnych zagrożeń. Gotówka. Wcześniej się o tym nie rozmawiało. Dzisiaj widzimy, że banki centralne coraz bardziej gotówkę demonizują. Dlaczego? Ponieważ tutaj zacytuję tego pana, mówi, że dzisiaj nie wiemy, kto dzisiaj posiada tą 100 dolarówkę. Nie wiemy, komu tą 100 dolarówkę przekazał. A natomiast CBDC są to narzędzia, które pozwolą nam bardzo dokładnie zweryfikować. Dlaczego? Ponieważ są to programowalne pieniądze. A to oczywiście niesie ze sobą szereg dużo gorszych konsekwencji niż tylko sprawdzanie, kto komu wysyła dzisiaj 5 złotych. Widzimy tutaj sprawdzające się scenariusze z serialu Czarne Lustro, gdzie mi się w głowie nie mieściło, kiedy oglądałem ten serial około rok, 2 lata temu, że takie rzeczy mogą mieć miejsce. Dzisiaj na naszych oczach staje się to rzeczywistością. Wyobraź sobie walutę, która może być tak zaprogramowana, że będziesz tylko i wyłącznie mógł tą walutą kupować konkretne rzeczy w konkretnych sklepach, czy też ewentualnie ta waluta będzie miała swój termin ważności. Jeżeli jej nie wydasz, to po prostu ją stracisz. I tak jak dzisiaj widzimy, że nieudolny system dodruku, który zdecydowanie ma miejsce, próbuje sprawić, że my jako ludzie zaczniemy nasze pieniądze wydawać chętniej i zaczniemy nieco bardziej pompować tą gospodarkę. Ludzie w tych niepewnych czasach po prostu nieco są bardziej tutaj ostrożni. Dlatego też widzimy, że cały czas depozyty bankowe są na bardzo wysokim poziomie. I o tyle, o ile kiedy w przypadku tradycyjnego pieniądza nie są oni w stanie ciebie bezpośrednio zmusić, chcą oni ciebie oczywiście zmotywować nieco tutaj inflacją, abyś swoje pieniądze po prostu puścił w ruch. Tak w przypadku walut cyfrowych banków centralnych będzie to po prostu bardzo proste. Nie daj się proszę jednak zwieść. Waluty banków centralnych nie będą to kryptowaluta, już na pewno nie będą to waluty zdecentralizowane. Rozwiązaniem na to oczywiście już dzisiaj jest Bitcoin. Rozwiązaniem na problem, który powstaje na naszych oczach i już nie chodzi tutaj tylko, aby posiadać chociaż troszeczkę Bitcoina na swoim portfelu, żeby po prostu tutaj dorobić się kokosów, ale chociażby dlatego, żeby zabezpieczyć swój majątek i zabezpieczyć się przed mackami tej złowieszczej ośmiornicy, którą zdecydowanie są dzisiaj banki centralne. Takie same rozmowy mają miejsce dzisiaj na całym świecie, coraz to kolejne kraje wychodzą właśnie z informacjami, że zaczynają testować CBDC, zaczynają sprawdzać, w jaki sposób może to funkcjonować na ich rynku i tym samym także Nowa Zelandia dołącza się do tego zacnego grona. I co się tutaj dzieje? Jaka jest narracja? Oczywiście mówimy tutaj o downsides of reducing physical cash use. Co to jest downsides? Oczywiście mówimy tutaj o zagrożeniach i o wadach walut tradycyjnych. Przypadek? Nie sądzę. Natomiast dla wszystkich nowych osób na tym kanale nagrałem cały tutorial na temat giełdy Binance. Znajdziesz tutaj wszystko od A do Z. Jak kupować, jak transferować, jak sprzedawać, jak także zarabiać pasywnie na tej giełdzie oraz wiele, wiele więcej. Natomiast najnowsze wideo na nowym kanale znajdziesz teraz tutaj. Dzięki za Twoją uwagę, trzymaj się, samych dobrych decyzji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!